W wielu miejscowościach w Tyrolu jest bardzo dobrze rozwinięta baza noclegowa. O Tyrolczykach mówi się, że każda rodzina tyrolska albo ma swój hotel, albo gasthaus, albo restaurację, albo wyciąg narciarski lub też szkołę narciarską. I to powiedzenie nie jest dalekie od prawdy. Tyrolczycy pracują całe życie rzetelnie. No, zarobki też są w miarę dobre. Średnie zarobki w Austrii to około 2700 euro. Tyrolczycy, poza tym, że rzetelnie wykonują swoją pracę, lubią odpoczywać. Chętnie chodzą po górach, których mają tutaj bardzo dużo, a także spędzają czas w spa. Dzisiaj zaproszę Was do jednego z takich obiektów, gdzie spotkam moją koleżankę. Zatem chodźcie ze mną. O, hallo Magdalena.
Cześć, Magdaleno, miło cię widzieć.
Hi. Hallo.
Witaj.
Oh. Hast du dich schon erholt?
Zdążyłaś się już trochę zrelaksować?
Ja, ich habe mich sehr erholt. Es ist sehr entspannend hier.
Zdecydowanie. Uwielbiam tak właśnie wypoczywać.
Ich liebe es im Wellnessbereich.
Magdalena jest moją koleżanką. Jest Tyrolką, tu się urodziła, tu mieszka. Ob Leute hier in Tirol oft ins Spa gehen oder nicht so oft?
Czy Tyrolczycy często korzystają ze spa?
Ja, wir gehen sehr oft eigentlich in den Spa-Bereich.
Tak, muszę przyznać, że uwielbiamy do nich chodzić.
Es ist der Abstand zum Alltag.
To jest taka odskocznia od dnia
Wir arbeiten sehr viel,
Okay.
codziennego, która jest
Ja.
sehr lange, viele Stunden und dann ist es einfach zum Entspannen, zum Runterkommen sehr angenehm.
dla nas niezbędna, ponieważ bardzo dużo pracujemy.
Und was ist, ja, also was macht man am liebsten im Spa dann?
Jak w takim razie spędza się tutaj czas?
Es ist einfach die Entspannung.
Oczywiście głównym celem jest relaks, więc można poczytać
Man liest mal ein Buch zwischendurch, dann geht man mal
Aha.
książkę, popływać, ale też często rezerwuję
schwimmen oder man bucht sich eine Massage, eine
Okay.
masaż lub zabieg.
Gesichtsbehandlung. Es ist
Tyrolczycy lubią chodzić do spa. Często po prostu mają też jakieś swoje karnety. Was würden Sie über tirolische Frauen sagen?
Jestem bardzo ciekawa, co powiedziałabyś mi o tyrolskich kobietach.
Wie, ja.
sehr wichtig, ist die Natur
Bardzo ważna jest dla nas
Aha.
eigentlich auch, also das Sportliche, das Aktivsein
otaczająca natura i aktywność fizyczna.
Okay.
auf den Bergen, auf die Hütten, im Winter das Skifahren.
W każdej postaci lubimy się ruszać i korzystać z tego, co mamy.
Also eigentlich wirklich die Aktivitäten sind sehr wichtig für Tiroler
Mhm.
Nie znam chyba nikogo, kto nie chodzi po górach.
Frauen. Es gibt fast niemanden, der was nicht wandern geht oder auf einen Berg hoch oder
W sumie to prawda.
Ja, das habe ich bemerkt.
<laughs> ja, es ist wirklich sehr
<laughs> Eigentlich.
Bliskość przyrody jest dla nas bardzo ważna.
wichtig für uns, für die Tiroler Frauen, ja.
Dla Tyrolek ważniejsze jest to, żeby dobrze się czuć i być w dobrej formie, niż żeby dobrze wyglądać. Oczywiście lubią dobrze wyglądać, ale przede wszystkim naturalnie. W mniejszych miejscowościach wiele osób na co dzień ubiera się raczej sportowo i wygodnie.